Ale już chyba doszedłem do wprawy. Świetnie, nie wiem z której strony nawet na mnie polecą te głupie kamulce. Czy używać duże leczenie? O, to jest pytanie. Jednak nie, nie ryzykować, znaczy ryzykować, a nie używać leczenia, o to mi chodziło. I co my tu mamy? A no tak. I teraz odblokowaliśmy co takiego? O, Holy Mail. Bardzo dobra zbroja. No i tutaj możemy się przenieść do zamku, do innej bazy, którą właśnie odblokowaliśmy przez to, że przeszliśmy yy, tego bossa tutaj. Zostało nam jeszcze to odblo- do odblokowania. Sorry, że pewnie słyszycie moje czeszczenie. Dobra. Czy iść do save'a? I tak muszę iść kupić leczenia. Więc tak czy siak muszę przenieść się na zamek, do save'a. Nie wiem, czy na razie sprostam zadaniu z Belmontem. Może jak przejdę obrazy. Bo mi się... No po co tu save'uję? Bo mi się nie chce jeszcze męczyć aż tak. Zajęłoby to mnóstwo odcinków, a pewnie i tak bym nie doszedł do celu. No więc jeśli miałbym walczyć z Belmontem, to lepiej nie oszczędzać na leczenia. Co jest, znowu rozmowa? Erik, ocaliliśmy twoje siostrzyczki. Nie siostrzyczki, tylko córeczki. Przepraszam za mój kiepski angielski. Może w jakimś kolejnym zagrajmy będę już tłumaczyć. Coś mnie znowu kusi. No cóż. Bywa. Sorki. Piłem sobie Pepsi. No, no, dobrze.
Zaraz znajdziemy. Jakieś lekarstewko dla ciebie. Dobra, weźmiemy dziewięć, bo pewnie i tak nie znajdę. osiem, bo będzie szkoda, jeśli się znajdzie jakiś i tonik, i większy tonik. A to co to było? Yy. Dobra. A dobra, kupę, kupię mapy. Przepraszam za złe znowu tłumaczenie, ale i tak to mi nic nie dało. Ale gdybym miał grać od nowa, to pewnie by się przydało. Dobra. Sprzedajemy. Co sprzedajemy? Tu na pewno nic, bo to jest żarcie ciekawe. Tristan i Izolda. Sprzedać? No nie wiem. Silver Plate. To sprzedamy. To sprzedamy. To też. To to nie wiem. To też. No nie wiem nawet co noszą, no. Te nasze. Ci nasi bohaterowie coś mi nie wiem. O, ile mam kasiorki. Mam nadzieję, że nic nie sprzedałem, to co noszę. No, musiałem coś sprzedać. Niestety. Ale i tak jest lepiej niż mogło być. Dobra. Teraz tak. Dobra, nie chce mi się questów robić w tej Castlevanii. Nie przepadam za nią, wybaczcie mi, niestety. Jednak co nie znaczy, że nie zrobię całego Zagrajmy w tej Castlevanii. A właściwie całą serię zrobię. Na Game Boyu i na Nintendo. Będzie zajebiście. Ho, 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 ho. Dobra, koniec żartów. Trzeba sprostać kolejnemu zadaniu. I teraz tak, czy idziemy tam do kolejnej krainy, która się odblokowała hmm, przy Egipcie, czy tu teraz po drugiej stronie? No może zrobię tak. Tylko kojarzę, jaki będzie boss główny, więc... Nie, pójdziemy sobie tutaj. Będziemy takie przeplatanki robić. Tylko nie pamiętam, co było w tym... Aha, już sobie przypominam. Dark Academy!
Dobra. Nie udało się. Niestety. Oj, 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 oj. No sukin kot. Zjechał mi sporo. Żaby! Nie, to są ropuchy. No ty ropucho pieprzona jedna. No wytrzymała jest ta mandragora, niestety. Dobra. Kolejna. No i Charlotte oberwała. Dobra, wyłączam ją. O, tu jest przeciwnik niesympatyczny. Tutaj też są. Dobra, omijam ich. No właśnie takie drzewko robi. Tych ludków jako owoce swoje. O, dobra, tu bierzemy Charlotte, bo się robi ciekawie. Nie wiem, czy iść tędy, czy tędy. Dobra, na razie zwiedzimy górę. Coś mnie kusi na Raining Fire. Co to miało być? No. No, Jonathan, no zobaczcie, co to ma być. Zamiast mi pomagać, to on jakiś, nie wiem, chujstwa robi. O, sejwik, dobra. Chociaż to mnie odratowało ze zbędnego życia. Znaczy, niezbędnego. Z życia... Ach ty. Dragonfly, czyli jakiś taki, nie wiem, smokomucha. Ach. A ten... O. Dostaniesz meteora za takie coś.